Nowy darmowy pakiet wraz ze skinem, kilofem i całym zestawem rzeczy, całkowicie darmo praktycznie dla wszystkich graczy Fortnite. To jest w 100% legit, każdy gracz będzie mógł sobie to oczywiście odebrać i w mega w prosty sposób. I teraz powiem wam, jak to dokładnie zrobić i o co chodzi. I od razu mówię wam, to nie jest żaden fake, nie musicie wygrywać żadnych turniej, konkursów, nic z tych rzeczy, bo nagroda jest gwarantowana i wyciekła nam dosłownie przed chwilą. I jestem chyba pierwszy w Polsce, który w ogóle o tym nagrywa i dokładnie ci teraz wytłumaczę, powiem ci też o nowej aktualizacji, ale wy, drodzy widzowie, pamiętajcie, żeby teraz strzelić szybko subika, łapeczkę w górę i wpisać kodzik SayKamstar do sklepu i oczywiście pamiętajcie, żeby wbijać na socjale Insta, Discord, Twitter w opisie. Jeszcze sekunda dla partnera, który organizuje konkurs na pół tysiąca złotych. Aliens World to nowy duży projekt, który ma zamiar stworzyć grę w 3D w świecie Metaversa, opartą na otwartym świecie przy pomocy silnika Unreal Engine 5. Posiadacze NFT będą mieli możliwość tworzenia własnych miast oraz interakcji z innymi. Projekt ma zamiar wypuścić prawie 9000 NFT, a za projektem stoi team, który ma plany już do końca roku. Twórcy również zaproponowali konkurs dla naszego community. Nagród mamy kilka, najlepszą nagrodą jest $100, czyli ponad 400 zł oraz drop NFT. Drugą nagrodą jest rozdanie NFT dla 10 osób i trzecią nagrodą jest whitelista, czyli wczesny dostęp do NFT. Konkurs potrwa do 22 maja, godziny 24 czasu GMT plus 8. Konkursu nie organizuję ja, tylko team, który stoi za tym projektem. Konkurs jest dostępny na ich Discordzie, link macie w opisie i żeby wziąć udział, wystarczy zareagować na kanale Giveaway Challenge i zaprosić 5 osób. Pierwsze co, kilka słów o aktualizacji, bo już trafiła do Fortnite'a, sama aktualizacja jest dosyć duża, no i generalnie jest już w Fortnite, generalnie zawiera naprawdę fajny kontencik i dokładnie powiem wam, co zawiera. Aczkolwiek aktualizacja najpierw waży około 4 giga na PC, niecałe 4 giga, a na konsolach nawet do 6 giga, więc update jest dosyć duży, ale nie ma się co dziwić, bo kontentu jest w nim dużo. Sama aktualizacja również na 100% praktycznie potwierdza nam event w Fortnite, który pojawi się na koniec tego sezonu. Generalnie sezon nie będzie przełożony raczej, ani nic z tych rzeczy, no bo wszystko idzie zgodnie z planem. A co trafiło do Fortnite'a? Trafiła właśnie nowa lokacja, którą możemy już odwiedzać. Generalnie jest to lokacja, która znajduje się na praktycznie środku mapy, koło Tilted Towers, na zalewie. Lokacja charakteryzuje się tym, że znajduje się tam ogromne urządzenie, które prawdopodobnie posłuży do zniszczenia mapy i będzie brało udział w evencie. Generalnie lokacja nazywa się Zderzacze, no i generalnie na lokacji znajdziemy troszeczkę budynków, jest taka bardziej bojowa baza troszeczkę, no i generalnie wygląda to jak baza, a jo, to urządzenie oczywiście znajduje się na samym środku, no i jest to coś w stylu wielkiej takiej jakby rakiety, coś w tym stylu, no i generalnie bossy również z mitycznymi rzeczami zostały właśnie pod tą bazę przeniesione. W tym momencie lata tam praktycznie cała mapa, no i ja co na streamie próbowałem właśnie polatać tam, szczerze nie ma tam zbytnio nic ciekawego, po prostu taka nowa lokacja, aczkolwiek oczywiście powiew świeżości, więc warto sobie polecieć, zobaczyć, aczkolwiek od razu mówię, na pewno będzie ciężko. Odnośnie samej aktualizacji również muszę wam wspomnieć, no że to urządzenie będzie prawdopodobnie niedługo coś robiło, być może będzie już jakieś odliczanie albo coś, no bo moim zdaniem ono po prostu będzie brało udział w evencie, no i być może zniszczy trochę mapę, zniszczy parę lokacji, no i będzie to wstęp po prostu do nowego sezonu. Również pamiętajmy, że może powrócić Midas, ale o tym za dużo jeszcze nie wiadomo. Kolejna sprawa, czyli nowe głosowanie, które pojawiło się w Fortnite.
Możemy już głosować na balony albo Bubble Shielda. Głosowania są dostępne tam gdzie zawsze, no i oczywiście musimy na nie oddawać głosy. Prawdopodobnie moim zdaniem wygrają balony, bo jest na nie troszeczkę większy hype. A co wróciło z nowych przedmiotów albo starych? Niestety praktycznie nic. Itemów na razie nie dostaliśmy, aczkolwiek mam dla was Giga Newsa, o którym praktycznie pewnie nie wiedzieliście, że w Fortnite będzie nowy shotgun. Będzie to prawdopodobnie coś na wzór shotguna primalnego z poprzednich sezonów. Jest to potwierdzone przez Hypexa. Na streamie podawałem już dokładne wartości. W skrócie, shotgun będzie bił dosyć szybko, ma strzelać dwoma nabojami, przeładowanie ma być dosyć wolne i generalnie damage z jednego naboju jest dosyć mały, aczkolwiek jeśli zsumujemy damage z obu nabojów, jeszcze dokładnie wiadomo, jak to będzie wyglądało, to shotgun może naprawdę dużo bić. Zapowiada się dosyć ciekawie, aczkolwiek znając Fortnite'a, to i tak shotgun pewnie będzie dosyć słaby i mało użyteczny, będzie to coś właśnie w stylu primalnego, drumguna, więc generalnie będzie to kolejny szybki shotgun, który mało będzie miał wspólnego z pazem czy z jakimiś innymi rzeczami. Oczywiście tutaj będzie miał dosyć dużo amunicji, bo ma mieć 6 ammo, więc naprawdę zapowiada się ciekawie, ale na ten shotgun prawdopodobnie będziemy albo musieli poczekać jeszcze co najmniej tydzień, albo zobaczymy go dopiero gdzieś w kolejnym sezonie. No i teraz przejdziemy sobie do tego największego newsa, czyli jak odebrać nowy darmowy pakiet i co się w nim znajdzie. Pakiet generalnie jest to pakiet lawowy, jest to całkowity restyl jednego ze skinów, który znajduje się już w Fortnite, który był kiedyś do zakupów w sklepie albo po prostu do wygrania w azjatyckim turnieju. Generalnie skin jest o tyle fajny, że naprawdę prezentuje się fajnie i będziemy mieli cały zestaw. W skład tego wchodzi lawowy skin, kilof lawowy, plecak i malowanie do broni, więc cała wartość to jest tak naprawdę około 100 zł, a my dostajemy to całkowicie za darmo. Jak to możliwe? Jest to kolejna promocja Epic Games, która chce po prostu zachęcić jak najwięcej osób do po prostu korzystania z Fortnite'a i Epic Games Launchera. Dla kogo jest ten event? Najlepsze jest, że on jest praktycznie dla każdego. Generalnie jest on skierowany dla graczy PC, czyli na komputerze będziecie mogli go bez problemu odebrać, aczkolwiek prawdopodobnie i tak będziecie mogli go odebrać również na innych platformach, na takich jak na przykład właśnie telefony. I dlaczego to jest ważne? Dlatego, że wcale nie musicie grać na PC, żeby po prostu te rzeczy odebrać. Takie eventy już mieliśmy. Jest to event podobny do pakietu Shadow Ruby albo Bizabel. Jak wiecie, w obu przypadkach ja nagrywałem osobiście poradniki, jak odebrać te rzeczy na konsolach i każdy gracz, który chciał z moim poradnikiem, był w stanie go odebrać, więc jeśli również teraz będziesz śledził i odbierał ten pakiet dzięki mnie, to nie zapomnij wpisać mojego kodziku do sklepu, żeby po prostu mi pomóc, no i oczywiście walnąć mi subika, więc będę mega wdzięczny. No i generalnie odnośnie samego pakietu, to będziemy odbierać go w taki sposób, że pojawi się on prawdopodobnie według klikerów 19 maja, czyli już niedługo będziemy mogli wejść do Epic Games Launchera i dokładnie tam będziemy mieli właśnie ten pakiet do zdobycia, będziemy mogli odebrać jako normalny pakiet. No i tak samo było właśnie na przykład z Shadow Ruby, którą odbieraliśmy na Epic Games Launcherze. W przypadku Bizabel na przykład mogliśmy odebrać również ten pakiecik tak naprawdę przez gierkę i tutaj spekuluje się, że również tak może być to rozwiązane, więc bardzo możliwe, że również ten pakiet po prostu wystarczy będzie, że wejdziecie do gry i tam sobie go znajdziecie na dole sklepu. Oczywiście na razie musimy poczekać te 2 dni, ale ja od razu zaznaczam, że jeśli tylko ten pakiet się pojawi, to ja od razu z bomby walę wam dokładny poradnik, gdzie co trzeba nacisnąć, jak to zrobić i od razu walę wam poradnik, jak zrobić to na konsoli i na innych takich rzeczach. Pamiętajmy również, że w przypadku tych pakietów, nawet jeśli ktoś na przykład nie ma telefonu, czy nie ma czegoś tam, to w większości nawet nie musi grać w tego Fortnite'a, tylko wystarczy, że ten pakiet odbierzecie, więc możecie zrobić to na dowolnym urządzeniu, wcale nie musi być to wasz komputer. No i tak naprawdę każdy gracz będzie mógł prawdopodobnie to odebrać, jak to miało miejsce. Sam pakiet prawdopodobnie w późniejszym czasie będzie do zakupu w sklepie Fortnite, tak samo jak to jest zrobione z Shadow Ruby, więc jak najbardziej warto sobie teraz to zdobyć, no bo zaoszczędzicie kilkadziesiąt złotych co najmniej. No i tutaj od razu jeszcze dodam, że niestety osoby, które mają tego skina, nie dostaną dodatkowego styla, aczkolwiek i tak to praktycznie nie ma żadnego znaczenia, no bo jeśli ten pakiet jest rozdawany dla wszystkich za darmo, no to po prostu i tak sobie będziecie mogli go zdobyć. Informacje, które tutaj się pojawiły, są na przykład od Shiny czy Hypexa, więc warto sobie te profile oczywiście na Twitterze również śledzić, aczkolwiek ja wam sprzedaję najaktualniejsze newsy, ale mam dla was jeszcze jednego newsa, bo może nie każdy oglądał wczorajszy odcinek. Generalnie odbędzie się nowy turniej, w którym będziecie mogli wygrać skina. Turniej odbędzie się już niedługo, bo ma się odbyć on jutro, czyli 18 maja. I ten turniej będę ja streamował oczywiście, więc zapraszam was na ten kanał, bo będziemy z moim sąsiadem wygrywać tego skina. Mam nadzieję, że uda nam się to jak w poprzednich turniejach, a generalnie odnośnie samego tego evenciku, to Ali A wchodzi do Fortnite, jest to zagraniczny youtuber, no i generalnie możemy zdobyć sobie teraz jego skina za darmo. Generalnie skin będzie miał dosyć dużo wariantów, więc warto się postarać. Cały turniej odbędzie się w trybie duo, więc warto wbić na Discorda, jeśli właśnie nie macie na przykład duo, możecie sobie ogarnąć po prostu kogoś do gry, no i spróbować wygrać. Turniej jest oczywiście bez budowania, dosyć duża punktacja na placement, 25 punktów za wina, 1 za fraga, więc generalnie turniej pod kampienie i pod nowych graczy. Ja wam mega polecam się, bo najczęściej te turnieje były dosyć łatwe i tutaj również wam dodam, że w tym przypadku mamy nagrodę gwarantowaną za wbicie 8 punktów na turnieju, czyli tak naprawdę rozegranie jednej gry dostajemy gwarantowaną emotkę Armii Aliego, a również dostajemy potem za zagranie trybu kreatywnego na specjalnej mapie Aliego, która jest już w Fortnite, graffiti za zabicie 15 osób na tej mapie. Mega fajny deal, ja wam mega polecam to zrobić, no bo są to po prostu jakieś fajne darmowe rzeczy, za które możecie sobie teraz je zdobyć. No i oczywiście fajny bajer, ale wy drodzy widzowie pamiętajcie, że jeśli wam pomogłem, to walcie subika, łapeczkę w górę, kodzik SayKamstar w sklepie, wbijajcie na mojego Twittera, wbijajcie na linki w opisie socjale. Ja wam mega dziękuję i zapraszam was na codzienne streamy na tym kanale YouTube. To było na tyle, miłego dzionka, trzymajcie się, siema!